Jak wiadomo, Iron Man dla Marvela jest tym, czym Batman jest dla DC, no tyle, że każdy wie, kim jest Iron Man. No więc dzisiaj się nim zajmę. Ale bez przedłużania, ja jestem Omega Gamling i zapraszam was na 12 ciekawostek o Iron Manie. Ojcem Tony'ego Starka jest Howard Stark, czyli założyciel Stark Industries oraz współzałożyciel S.H.I.E.L.D. Tony Stark jest alkoholikiem. Pojawia się on w jednej z emisji w grze Punisher. We wszystkich ekranizacjach filmu w rolę Tony'ego Starka wcielił się Robert Downey Jr. Jego ojciec odnalazł zamrożonego w lodzie Kapitana Amerykę. Był pierwszym faktycznym posiadaczem rękawicy nieskończoności. Co prawda jej pierwszym faktycznym posiadaczem był Pan Fantastyczny, ale Iron Man jako pierwszy jej użył. Tony nienawidzi sagi Tolkiena. Tony jest ateistą. Tony należy do drużyny Illuminatów. Stark ma grupę krwi A+. Tony jest właścicielem strefy 51. Iron Man należy do Guardian of the Galaxy. Dzięki za obejrzenie materiału. Jeśli się spodobało, daj łapeczkę w górę, napisz coś w komentarzu i oczywiście zasubskrybuj materiał. Ostrzeżenie, wszystkie filmiki i tak dalej należą do ich prawowitych twórców i tym podobne, więc żadne prawa autorskie YouTube nie powinien się do mnie doczepić. Tak czy inaczej dziękuję wszystkim za oglądanie.